Ten mistrz zwie się Po, wspiera go piątka potężna, bo ktoś musi walczyć, kiedy wokół czai, czai się zło.
Hej, cześć, witajcie ludzie. Tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie i po raz ostatni w świecie Kung Fu Panda. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie misję, która nazywa się Przeznaczenie Wojownika. W tym odcinku w sumie kończymy naszą podróż. I teraz tak, chciałem kupić jakiś strój, aczkolwiek szczerze mówiąc nie ma jakiegoś fajnego, a poza tym nie stać mnie na niego. Więc to standardowo w sumie wezmę jakieś ulepszenia. Więc tutaj przyda się... Zaraz, zaraz. Żelazny brzuch. I to na sam koniec żelazny brzuch. I to w sumie, chociaż jeszcze to walę wszystkie statystyki w sumie podstawowe, bo i tak już monety się nie przydadzą. Niestety. No to byłoby na tyle. Także następny poziom, ostatni.
Stara epicka legenda o wojowniku smoka jest spowita w tajemnice i legendarne nauki kung fu wywodzące się od najlepszych mistrzów sprzed wieków. Jest jedyną legendą, w której zupa z kluskami odgrywa kluczową rolę. Mimo wszystko wojownik smoka ciągle wątpił we wszechświat, w proroctwo, nawet w samego siebie, kiedy stanął przed największym wyzwaniem.
Tytuł ostatniej misji brzmi Rozstrzygająca bitwa.
Oddaj mi zwój.
Wojownik Smoka zabrał zwój. Teraz jest pewnie gdzieś w Chinach. Nigdy nie dostaniesz tego zwoju, Tai Lung.
Hej!
Nigdy.
Schody.
Po, a co ty robisz?
Niech leci!
Kim jesteś? Czy ja nie?
Stary, jestem wojownikiem smoka.
Ty? On? To panda. I co ty mi zrobisz, misiaczku? Zjesz mnie?
Haha, nie kuś mnie. A, i tak tego użyję.
No i turlamy się. <laughs> Ostateczna bitwa z Tai Lungiem. Dobra, tutaj widzę rzadką monetę już na samym początku misji.
Gratulacje!
Trzeba było po nią skoczyć.
I walczymy.
Pokonaj Tai Lunga i jego podopiecznych.
<laughs> Dziękuję. Walczymy z Tai Lungiem. On ma dosyć silne combo w sumie bym mógł powiedzieć. Będzie ciężko go powstrzymać. Na razie to walczymy tylko tak teoretycznie. To nie jest ostateczna bitwa. Na razie to tylko tak się z nim w sumie bym rzekł bawimy. Auć. Uwaga. Kurczę, uciekł mi. Ach, dostał. A to było ładne, tylko teraz ładnie uniknął tego ciosu. No kurde, ale on skacze. Spróbuję go przygwoździć. Najlepszym sposobem na pokonanie jego jest w sumie przygwożdżenie go gdzieś w róg w sumie. Uwaga, blok. No tutaj... O! Idealnie podszedłeś. Ach. Ach, uciekł stamtąd i nieźle mi dał w kość. Ależ on ucieka. Przecież nie bałeś się pandy. Dobrze, oberwał. Ale skubaniec mi... O, świetnie, żeś stanął. Dobra, teraz cały czas silny... Uciekł mi. Najlepsza technika na niego to jest cały czas silny atak. Ależ skubaniec mi ucieka. Dobra. On teraz cały czas robi te uniki, no naprawdę to jest niezbyt fajne. Ależ oberwał. I znowu się turlamy. Przy okazji też wilki trochę pobiłem. <clears throat> No jesteśmy na razie na dole. To jest chyba bar, znaczy bar, restauracja. Myślałem, że na początku, że to jest restauracja tego ojca Po, ale chyba jednak się myliłem. Oj, motyw z pierwszego odcinka, z misji Marzenie Po. Szybko L, okej, udało się.
Szaszabuj!
I znowu Tai Lung. W sumie tutaj bym powiedział, że najlepiej jest używać tego potknięcia pandy. Naprawdę tutaj Tai Lung na razie nam najmniej będzie mógł zrobić. Nie wiem, czy on już... Ogólnie on ma taką zdolność jak odnawianie, regeneracja swojego życia, tylko nie wiem, czy on jej tutaj może używać. Ok, Quick Time Events. L, L, J, K, spacja, L, spacja L, L, J, K. Świetnie.
No? Hej! Nie fair! Nie możesz tak wpadać i zwijać cudzych papierów!
Wilk siepacz nam ukradł smoczy zwój. No dobra, się tutaj rozejrzę i w sumie... Okej, zaraz czekajcie, chcę tam dolecieć. Tam znajduje się figurka Tai Lunga.
Gratulacje! Odnalazłeś figurkę Tai Lunga. Otwiera dodatkowe opcje w menu specjalnym.
Dziękuję. No i teraz zostaje mi do pokonania wilki. Przy okazji też się trochę tutaj rozejrzę, może coś będzie ciekawego w tych że skrzyniach, oprócz monet. A macie. Dobra, ja sobie wezmę naszego kochanego kijka, <laughs> włócznie. Nie wiem, czy to można nazwać. Nie, to nie jest włócznia, to nie jest włócznia. Jakiś po prostu badyl. Oj, przyszedł ten z też włócznią. Kurde, to nie jest włócznia. Nie wiem, jak to się nazywa. Sorry, nie jestem obeznany w kung fu, w tych ninjach wszystkich i tak dalej. Okej. Chodź tu, chodź tu. Więcej was chcę. Nie jesteście dla mnie na razie wyzwaniem z tym kijkiem. To wszyscy? Oczywiście, że nie. Słyszę jeszcze śmiechy. O właśnie. Siepacz. Kurczę, nie zdążyłem. Aj. Lag. Aj, przy okazji też oberwałem w sumie, nie zauważyłem. Tu mi trochę gra przycina, nie wiem dlaczego. Chyba oberwał. Okej, oberwał. To już będą wszyscy? Tak.
<laughs> Nareszcie. Nareszcie. Mój los w moich rękach.
No i w sumie, cóż, teraz czeka nas ostateczna już bitwa. Jesteśmy na arenie, na której graliśmy bodajże tygrysicą. Znaczy graliśmy tygrysica, walczyliśmy z tą taką maszyną ćwiczebną. Znaczy ćwiczebną, to był ten turniej Smoczego Wojownika właśnie. <clears throat> Ciekawe, czy da się w niego rzucić. W sumie dać się dało, ale czy to mu coś zrobiło, to nie za bardzo wiem.
Doświadcz mistrzostwa samego mistrza!
Dawaj. No. No, Wolverine. <laughs> Wolverine. A macie. Ale ich tu przychodzi. Skaczą z powietrza. Nie no, z tych murów chyba. Okej, w sumie chi mamy pełne. Nawet nie zauważyłem, kiedy je sobie napełniłem. No i to wszyscy? Dokładnie tak.
Nic nie ma.
Nie kumasz, prawda?
Co?
Potężna moc nie bierze się z kartki papieru. Pochodzi z wnętrza.
Wow! No i cóż.
Nie pokonasz mnie! Jesteś tylko grubą pandą!
Nie jestem grubą pandą! Jestem tą grubą pandą!
Gratulacje! Opanowałeś technikę żelaznego brzucha. Użyj jej przeciwko Tai Lungowi.
No w sumie cenna porada. Tai Lung widocznie jest jakiś słaby na tą technikę żelaznego brzucha. Chodź tu. O właśnie, on sobie zaczął regenerować swoje HP. Chciałem użyć tej techniki żelaznego brzucha, znowu mi uciekł. Więc tak, powiem, że walka z nim nie jest prosta, nie należy do prostych zadań. Jest on dosyć silnym przeciwnikiem. I w sumie dobrze, cieszę się, że nie będę miał takiej łatwizny do pokonania. Takiej łatwizny do pokonania. W sumie też ta kulka, znaczy kulka, to potknięcie pandy jest też dobrą mocą na Tai Lunga. No i mi teraz ucieka. Okej, już trochę HP mu zeszło. I teraz tak, on w tamto miejsce leci, żeby sobie regenerować HP. Więc musimy się pośpieszyć, żeby mu, o, w tym przeszkodzić. Znowu mi uciekł. Znowu sobie regeneruje to HP. Dobrze. Ale go odepchnęło. Jak najwięcej HP mu trzeba zabrać. Okej, już prawie połowa HP mu zeszła. <laughs> Ale oberwał teraz, to było świetne. Nic nie widzę. Które mi krzaki zasłoniły. <laughs> To jest genialne. Okej, jeszcze trochę. Jak widzieliśmy, mieliśmy animację, już mu połowa HP zeszła. Oj, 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 nie mówcie, że on sobie... Ach, odskoczył sobie regenerować to HP. Nie! Już myślałem, że zregeneruje go sobie więcej, no ale teraz będzie cały czas uciekał i sobie je odnawiał. No weź się nie bój. <laughs> Świetne to jest, naprawdę to mi się podoba. Dobra, jeszcze raz oberwał. Teraz ja oberwałem. Dobra, jeszcze raz oberwał. Ach, chciałem go tak świetnie uderzyć jakoś. Nie, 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 nie odnawiaj sobie tego HP.
Im szybciej cię pokonam, tym lepiej dla nas obojga. W sumie chi mi się za chwilę skończy. W sumie już mi się skończyło, już nic nie mogę zrobić. Nawet właśnie tej techniki żelaznego brzucha. Ale że walka z nim jest długa. Okej, tu jest jeszcze trochę chi, więc w sumie to nic mi to chi nie da za bardzo. Miałem tyle ile miałem, tyle mam. Znowuż go muszę śledzić cały czas, żeby przestał sobie to HP regenerować. No, chodź tu. Ja sobie poczekam. No, nie trafiłem w dodatku. No nie, uciekaj. To będzie trwało wieki, zanim ja go wykończę. Dobra, jest dobrze. Aj, nie lubię, jak on tak mi odskakuje. Oberwał ostro. Teraz będzie uciekał. No ludzie, Tai Lung, nie rób sobie żartu ze mnie. Pozbieram sobie życie, co tam. On sobie regeneruje życie, więc ja też sobie będę regenerował. Nie, uciekaj. No ludzie. Chodź. Ach, teraz pięknie, pięknie oberwał. I znowu leci sobie uzdrowić to HP, znaczy zregenerować. I jest, udało się. Uwaga. Ależ obrywamy. O matko. <laughs>
Ha! Wow! A ten to prawie poczułem! Gratulacje!
L. To miał być LJ, nacisnąłem LK. Znowuż musimy z nim walczyć. To mój błąd, <laughs> przepraszam, trochę byłem rozkojarzony. No chodź tu. Ale to na szczęście długo nie potrwa, w sumie on ma już resztkę tego życia. Znowu leci sobie uzdrowić to HP, bo zauważyłem, że odskoczył, zrobił dosyć daleki skok. I znowu poszedł sobie zregenerować to HP. I to jest dosyć monotonne, szczerze. O, dobra, udało się. No i znowu ten filmik. Ale dobra, dobra. Chcę ten filmik jeszcze raz obejrzeć.
Ha! Wow! A ten to prawie poczułem! Ha, gratulacje!
<laughs> Dobra, LJ. L.
Chwyt palca Ushi.
Znasz ten chwyt. A zatem wiesz także, że najtrudniejsze jest posprzątanie po nim.
Shifu nie nauczył cię tego chwytu.
Masz rację. Sam na to już wpadłem.
Naciskamy szybko K.
Skidusz!
To było piękne. No i cóż, jakaś animacja.
Woo! Jej, Po!
Wojownik Smoka ostatecznie znalazł właściwą drogę, gdy zwrócił się we właściwym kierunku. Spojrzał w głąb siebie. Nawet piątka widziała zmianę. Bohater nie był jedynym, który odnalazł swoją drogę. Mistrz Shifu był teraz w jedności z wszechświatem, medytując lub drzemiąc, lub w dowolnym innym stanie. Mistrz Shifu wyglądał na szczęśliwego. Trochę to straszne, ale skoro Tai Lung był pokonany, a w wiosce panował pokój, wojownik Smoka mógł dołączyć do mistrza w jego medytacji. Niektórzy mówią, że osiągnął tej nocy spokój. Inni, że zrozumiał swoje przeznaczenie i posiadł całą moc. Ale wszyscy są zgodni, że przeszedł znaczną przemianę. Na szczęście zmienił swoje ubranie. Tak, to super, ale to nie był koniec przygód. Było zło do naprawienia, niewinni do ocalenia, tyłki do skopania, prawdziwy raj dla legendy. Ale to inna historia.
Dokładnie, napisy końcowe, ludzie. A szczerze mówiąc, podobała mi się ta seria, mam nadzieję, że wam też. Więc najpierw ocena gry. Grafika? Ciekawa, mnie się bardzo podoba grafika, to akurat nie mam nic do niej, grafika jak najbardziej na najwyższym poziomie. Udźwiękowienie. W sumie też nawet całkiem niezłe. Idealnie do lokacji ono pasowało i oddawało tak jakby charakter całości.
Charakter i atmosfera ciekawa. Powiem tyle, że no nie było jakichś głupich takich scen, no niektóre były takie monotonne, typu na przykład to skakanie po liliach. No ale ogólnie jakoś fajnie to wszystko było zrobione. Ech. I cóż. No, ostateczna ocena gry od 0 do 10. W sumie się waham, bo albo chcę dać 9,5, albo 10. Tylko nie wiem, czy... Czekajcie. Ciężki, ciężki wybór. Bo gra jest naprawdę świetna. Mnie ona się osobiście bardzo podobała. Wiecie co? Dam tej grze 10. Naprawdę zasłużyła na to. Bardzo mnie urzekła. Więc naprawdę gra na najwyższym poziomie. Także polecam wam i mam nadzieję, że seria wam się podobała. No a tymczasem wytrwam z wami do końca napisów końcowych. No i po prostu posiedzę i poczytam, bo ludzie się trudzili, żeby zrobić tą grę. <laughs> No i co wam mogę jeszcze w sumie więcej powiedzieć, bo tak cisza teraz była. Mam nadzieję, że to już koniec tych napisów. Ech, jeszcze nie. Ech. Nie wiem, w sumie trochę jestem zawiedziony, że to tak szybko poszło z tą serią. Bo nawet grało się szybko, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że te napisy nie będą zaś trwały jakieś 10-15 minut, bo to tylko by wydłużyło niepotrzebnie film.
Czyżby koniec? Powiedzcie, że to będzie już koniec. Kurczę. Myślałem, że zaniknięcie muzyki spowoduje, że to już będzie koniec, no ale niestety nie. Żeby tak w sumie nie zanudzać, bo tak dziwnie trochę się cicho. Może coś jeszcze o tej grze dopowiem w sumie. Tylko co by tutaj <laughs> dopowiedzieć o niej? <laughs> Nie mam pojęcia. Ale naprawdę polecam wam tę grę, bo grało się przyjemnie, no. Interesująca dosyć. Ciekawe motywy przede wszystkim w niej były, no i jeszcze napisy będą trwać. Czyżby to już był koniec? Nie. No nareszcie koniec. Więc cóż ludzie, to było na tyle tej serii, także cóż, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, mam nadzieję, że wam się podobała. Na razie, cześć.